Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Sonic Adventure dwa. W finałowym odcinku Zagrajmy w Sonic Adventure dwa. Co za zbieg okoliczności, że akurat teraz Shadow musiał sobie przypomnieć, co Maria chciała. Ten boss jest dosyć podobny pod względem strategii do bossa King Boom Boo, czyli tego ducha, z którym walczył Knuckles. Musimy biec i uciekać przed bossem, tylko nie za szybko, żeby nie zaczął atakować z drugiej strony. A potem zaatakować, wskoczyć na poręcz i zaatakować te coś, co jest u góry. Podczas tej ucieczki nie za bardzo pomaga nam kamera, która nie za bardzo pokazuje, że akurat przed nami przepływa woda, która potrafi nas ściągnąć do bezdennej przepaści. To nie jest tak, że od razu nas ściągnie, jeśli padniemy, mamy czas na wyskoczenie, ale jeśli zbyt wolno nas zajmie reakcja, to wtedy niestety giniemy i zaczynamy całą walkę od początku, a ona potrafi się dosyć długo ciągnąć, bo to jest jeden z tych bossów, podczas którego po prostu należy poczekać na okazję, kiedy akurat boss się sapie, zmęczy i dopiero wtedy można po tej poręczy wjechać do góry. Sama ucieczka przed mordą albo ogonem, w zależności od tego, z której strony jesteśmy i co Biolizard ma bliżej, jest stosunkowo prosta. Gorszy problem to jest inna faza ataku, kiedy strzela takimi czarnymi kulami energii, które mogły się wydawać trochę trudne do ominięcia, ale tak naprawdę to dosyć proste. Jeśli widzimy, że te kulki szorują po podłodze, to wtedy należy podskoczyć. Natomiast jeśli są w powietrzu, to wtedy należy się przetoczyć. Kiedyś miałem z tym naprawdę sporo problemów. Po prostu nie byłem w stanie dobrze tego wykonywać i ciągle obrywałem, obrywałem, obrywałem. Ale na całe szczęście jest to Sonic, a w Sonicach można zbierać pierścienie po obrywaniu, więc jakoś byłem w stanie dotrwać do końca walki. Jednak dla speedrunnerów to nie jest zbyt dobra rzecz, bo to przedłuża walkę. Jeśli oberwiemy, to siostra Shadowa chwilę czeka, żebyśmy zdążyli odsapnąć po tym ataku. Jak miło z jej strony. O, na przykład teraz widzicie, oberwałem i chwilę czeka i dopiero potem atakuje. Trzeba jeszcze uważać z toczeniem, żeby przypadkiem się nie stoczyć do wody, co w konsekwencji może oznaczać stoczenie się w bezdenną przepaść. W pewnym momencie Biolizard decyduje się, żeby wypuścić jaja i nimi strzelać i na całe szczęście to są dla nas po prostu platformy do homing ataku. Dzięki czemu jest nieco szybciej niż podczas tych poręczy. To mi się właśnie podoba, że na początku pierwszy atak to dosyć wolno zajmuje, później jakoś to tak przyspiesza. Na przykład na ostatni atak to nie trzeba czekać wcale. Teraz uda mi się zaatakować, a potem po prostu od razu <laughs> będę mógł tak jakby polecieć do góry. <laughs> Sami zobaczycie, o co mi chodzi.
Ten boss pojawił się również w Sonic Generations w wersji na trzy D S a. To właśnie ciekawe, że wszystko, co jest Sonic Adventure dwa w tej wersji Sonic Generations, to jest coś, co Shadow przeszedł, a nie Sonic. W tamtej grze strategia jest praktycznie niemal identyczna, z tą różnicą, że jest w dwa D. Co też trochę ułatwia perspektywę. Dobra, jeszcze tylko parę aborcji siostrzeńców i... <laughs> Poleciałem nie w tę stronę, ale na szczęście i BUM! Udało się walnąć. A jak już mówiłem, do ostatniego ataku to nawet nie musimy czekać. Po prostu teraz z jakiegoś powodu grawitacja magicznie przestaje działać i musimy unikać tych kulek, tych jaj, pójść do samego środka i uważać, żeby nie oberwać, bo to też wypycha bardzo daleko. I boss został pokonany. Ale czy to już koniec? Czy to był finałowy boss? Nie, to była tylko pierwsza faza.
The servers are the seven Chaos. Chaos is power. Power is enriched by the heart. The controller is the one that unifies the chaos. Only you can do this. Stop the Chaos Emeralds! Is it gone? Is that what Chaos Control is? Since we've stopped the Chaos Emeralds, why is the space colony still on a crash course to Earth?
Still alive. He's controlling the space colony as small to Earth. He's become one with the space colony and is determined to keep it on its collision course.
Sonic?
Oto teraz finałowy boss Sonic Adventure dwa. I to jest jeden z tych bossów, które się albo kocha, albo nienawidzi. Ja akurat lubię tego bossa. Musimy unikać tych jaj, które cały czas Lizard nas strzela, a także w późniejszych fazach omijać lasery. Jednakże to, co jest ciekawe podczas tej walki, to jest system pierścieni. Nie zbieramy ich podczas walki, natomiast podczas walki przełączamy się pomiędzy Soniciem a Shadowem. Co każde zaatakowanie tego różowego nowotworu przełączamy się pomiędzy postaciami. Żeby zaatakować bossa, należy przytrzymać przycisk podnoszenia się do góry, czyli skoku, albo ataku, czyli opadania. Jak jesteśmy blisko i przytrzymamy którykolwiek z tych przycisków, to wtedy nasza postać automatycznie zacznie wlatywać w tego nowotwora. Ewentualnie, jeśli mamy mało pierścieni, to możemy przelecieć na drugą stronę bossa i pozwolić innej postaci się za tym zająć. A w międzyczasie postać, którą właśnie wymieniliśmy, nie jest używana, zbiera pierścienie. Więc przykładowo mamy dziesięć pierścieni jako Shadow, przelatujemy na drugą stronę i wtedy przyłączamy się na Sonika, a później jeśli z powrotem przyłączymy się na Shadowa, to Shadow będzie miał więcej pierścieni. To może jest trochę skomplikowane, ale sprowadza się to do tego, że jeśli mamy mało pierścieni, to trzeba przelecieć na drugą stronę bossa, żeby przełączyć się na inną postać i mieć więcej pierścieni. A tak swoją drogą, Lizard jest naprawdę niesamowicie odważna. Żeby wsadzić sobie kosmiczną kolonię w tyłek. Widziałem, żeby niektórzy byli zdesperowani, no ale to, to już jest wyższy poziom odwagi. I tak oto finałowy boss Sonic Adventure dwa, Final Hazard, został pokonany. Udało nam się razem przejść Sonic Adventure dwa.
I must destroy all the evil the professor has created.
No way that's getting through!
Shadow, I beg of you.
Maria!
Give them a chance to be happy.
Now, Shadow! Chaos Control!
Maria, this is what you wanted, right? This is my promise I made to you.
Where is Shadow? Do you really think that the professor created him, Shadow, to carry out the revenge on all those who live here on Earth?
He was what he was, a brave and heroic hedgehog who gave his life to save this planet. Shadow the Hedgehog.
I guess you're right.
As a child, I looked up to my grandfather because of all the great things he accomplished in his life. He was my hero, and I wanted to be a great scientist like him. But did he really mean to destroy us?
I don't know, but what I do know is we all did it together!
You're right.
So what's next for you, Rouge? Off again to find those jewels you love so much?
Nah, I think I'm gonna give up this line of work. Too much work for too little pay. Anyway, I've got something better than jewels that I'm thinking about right now. It'll all work out, you'll see.
If you say so.
Created the ultimate life form.
What's the matter, Sonic?
Oh, it's nothing. Come on, let's go home. To the planet as cool and blue as me. Sayonara, Shadow the Hedgehog.
Ech, Sonic Adventure dwa ma dobry tytuł. Przygoda. Ta gra to naprawdę jest niesamowita przygoda. Ta fabuła moim zdaniem jest złotym przykładem na to, w jaki sposób robić fabuły w grach. No po prostu uwielbiam ją i uwielbiam to, że możemy zarówno stanąć po stronie dobrych bohaterów, jak i po stronie złoczyńców. I że te dwie fabuły tak się przeplatają w jedną całość, aż do jednego finałowego zakończenia. Do tego jeszcze pod względem grywalności ta gra jest ok. Poziomy Sonika i Shadowa są udane. Co prawda wolę te z Sonic Adventure jeden, albo chociażby z Heroes, albo z boostowych gier, ale są ok. Do tego mechy moim zdaniem też są ok, chociaż czasami jednak nie są. To wszystko zależy od poziomu. Ale jednak naprawdę boli, że Tails siedzi sobie w tym mechu zamiast szybko biegać, przelatywać, jak to było w Sonic Adventure jeden. No tego mi naprawdę brakuje. Ale poziomy ze szukaniem skarbów to po prostu skopali. Poziomy są zbyt duże, radar nie działa. Do tego jeszcze system wskazówek jest właściwie bezużyteczny dla kogokolwiek, kto nie jest speedrunnerem. Um, ale jednak uważam, że jako cały pakiet Sonic Adventure dwa jest naprawdę godne polecenia. Jeśli chodzi o tą serię Zagrajmy w Sonic Adventure dwa, to będą jeszcze dwa odcinki dodatkowe. Pierwszy odcinek dodatkowy będzie obejmował znajdźki, których nie zdobyłem, oraz ukryty poziom Green Hill, który wymaga zdobycia wszystkich emblematów. Natomiast drugi odcinek dodatkowy będzie połączony z odcinkiem dodatkowym z Sonic Adventure jeden i będzie o Chao. Nowy dzień przynosi nową przygodę. Ale teraz odpoczywajcie spokojnie, bohaterowie. A wy jak lubicie Sonic Adventure dwa? I jak wam się podobała ta seria? Napiszcie w komentarzu. Do zobaczenia w następnej serii.